Dzień dobry YouTube.
Siemanko.
Witamy Was serdecznie w kolejnym chipsowym filmie. Dziś będzie odcinek związany z chipsami z Biedronki. Mamy bardzo dużo paczek, oprócz tych, które są tutaj w reklamówce. Mamy jeszcze tutaj z boku będą, e, kochanie, będą paprykowe, solone i różne inne wariacje.
Nie pomieściły się w reklamówce. Dobra. Spoko. Spoko.
Także będziemy dzisiaj dla Was testować. Ja od razu tutaj na początku zaznaczę, że już wielki test chipsów, ale nie z Biedronki, zupełnie innych jest na moim kanale, więc link znajdziecie w opisie. Zapraszamy serdecznie, ten filmik bardzo Wam się podobał. Więc dzisiaj będziemy testować chipsy Top, czyli marka biedronkowa.
Top.
Wy na pewno znacie, niewielokrotnie, że się jedliście chipsy z Biedronki. My niestety nie bardzo, dlatego rzuciliśmy sobie wyzwanie, że przetestujemy, zobaczymy, który smak będzie numer jeden, a które chipsy będą nam najmniej smakować. Dobra, pierwsze papryka.
Papryka.
Mogą być?
Pewnie.
Mogą być, dobra.
Otwieramy.
Mm, bardzo ładnie, bardzo ładnie pachną paprykowo.
Zapach? Mhm. Nastawiam się pozytywnie.
Bardzo ładnie.
Próbujemy.
Niektóre chipsy z tej niższej półki e, pachną tak bardzo tusto, olejowo, prawda? Aha, no.
Bardzo dobre. Nie są tak mocno paprykowe, ale...
Tak, czuć tą paprykę, ale ona tak nie dominuje. Bardzo dobre.
Mhm. Czuć ziem... tak niby ziemniaczka i paprykę.
Mhm. Słodką paprykę.
Mhm.
Bardzo dobre. Polecamy paprykowe z Biedry. Mhm. Kolejne chipsy, których ja jestem bardzo ciekawa, to są Top Chips. O, operator, zobacz, faliste. To znaczy, że my tu mamy różne.
Oh.
O, tego nawet nie zauważyłam. To będą chipsy o smaku grillowanych warzyw i tych jestem strasznie ciekawa, więc jedziemy jako druga paczka do testu. O, jak ładnie pachną.
Tak?
Mhm.
Mmm.
Pachną jak warzy- warzywa grillowane. Dobra, operator, ja pierwsza, ty poczekasz.
Dobra.
Operator, rozpuścisz się. Są tak miękkie, proszę. Ale dobre.
Mm.
Chrupiące, świeżutkie.
Dobre.
Super. Bardzo dobre. Takie delikatne, łagodne.
Dobre. Bardzo dobre. Jeżeli lubicie grillowane warzywa,
Mhm. Superowe.
spoko. Kolejne.
Dobra, operator. Teraz ty wybieraj.
Dobra, to ja biorę.
Tutaj dalej, zobaczcie, ile jeszcze czeka.
Słuchajcie, o smaku kebaba i też są faliste. Otwieraj.
Coś czuję, że będą nam rodzice w paczkach chipsów z Biedronki wysyłać. Nie wiem, ile dokładnie kosztują. Wydaje mi się, że chyba dwa i pół złotego paczka.
Nie wiem. Pachną tak przy, przyprawami.
Mhm.
Dobre, ale do piwka. Tak same.
Mhm. Tak, do piwka, ale nie mój smak za bardzo.
Tak same. Nawet nie najgorsze, tylko mówię, do, do jakiegoś piwka.
Ale to są już twardsze w porównaniu do tych, mm, które przed chwilą testowaliśmy.
Spoko.
Grillowane warzywa.
No ale może być inna data produkcji.
Możliwe.
Te są do kiedy ważne? Maj.
dwudziesty ósmy, a tutaj jest o czternasty. Dobrze.
Może inne ziemniaki.
Ja wiem, że na pewno po drugiej stronie są fani tych chipsów. Dla mnie... Mm.
A tu nie ma tej?
Czego, kochanie?
E, garlika?
Jakiej...
Tu, tu, tu?
A to nie jest y, czerwona cebulka?
Albo cebulka.
To jest czerwona cebulka, prawda? Dobra.
No nie. Same yy, nie za bardzo, ale do jakiegoś piwka zimnego. Spoko. Następne.
Chipsy, które obydwoje bardzo lubimy, czyli taki bardzo popularny smak solone.
Solone.
I te nie są faliste, takie właśnie jak te paprykowe, czyli gładkie. Dobrze, operator, że nagrywamy ten filmik po świętach.
<laughs>
Ach, jak ładnie pachną. Mhm. Jak lejce. No powąchaj, prawda?
No. Ja nie będę wąchał, będę próbował.
To jest. Na zdrowie, operator.
Bardzo cieniutkie, ale takie...
Mm, smakują.
Takie mało słone. Nie są, nie są takie słone.
No i o co chodzi? Sól nie jest zdrowa, operator.
Ja wiem, ale mówię, nie? Solone to solone.
Są takie łagodne.
Ale bar- bardzo mało soli.
Dla mnie spoko.
Bardziej czuć ziemniaka niż sól.
Operator, przynieś, posypię ci.
Dobra.
Cztery przetestowane paczki za nami i muszę wam powiedzieć, że naprawdę rewelacyjne chipsy macie w Biedrze.
Tak jest.
Dobra, kolejne.
Dobra, następne.
Top chips faliste o smaku sera i szynki.
Falowane znowu. Mm.
Coś dla operatora, wszystko co z serem to operator pochłania.
Ja bardzo lubię serek żółty. Powąchajmy. Mi się zapach.
O, pachnie bardziej serem niż szynką. Mm.
No, kłóciłbym się, czy to faktycznie serem pachnie, ale...
No, operator w cudzysłowie, nie czepiaj się.
Dobra, ale są faliste. Ja lubię w ogóle wszystkie faliste, takie falowane.
Mocno serowe w smaku.
Ale szynka też wyczuwalna.
Ale minimalnie w porównaniu do sera. Proszę, może jeszcze jednego. Operator. O smaku sera i szynki.
Ale też jak dla, dla mnie, te bardziej słone.
Te bardziej słone są.
Ale jak dla mnie, to te chipsy właśnie do jakiegoś browarka.
A na pewno trzeba mieć litrę wody przy jedzeniu tych chipsów.
Eee, bo tak solo to, jak dla mnie osobiście, to Taki bardzo intensywny ten. Trzeba przepić po prostu.
Dla mnie dobre. Znowu faliste.
Znowu faliste. Co jest?
Top chips faliste o smaku zielonej cebulki.
Zielona cebulka. Ja bardzo lubię. Tu w Irlandii są e, Walkersy.
Tak.
Zielona cebulka i też wymiatają.
No dają cebulą operator.
No.
Dobra.
Dobra.
Po jednym. Dobra, po dwa.
Po trzy. <laughs> Co sobie będę żałował? Jakaś sztuczna ta zielona cebulka taka.
Ale wezmę jeszcze jednego, bo tak nie chcę osądzać po jednym chipsie.
Ale takie mało zielono-cebulkowe, nie?
Mhm. To bardzo delikatne, łagodne.
I takie... I tak...
Przepraszam, że mówię z pełną buzią, ale wiecie, to test, to test. Mm, Lay's zielona cebulka są dużo bardziej mocniejsze w smaku, intensywniejsze.
No to tu jest mało co wyczuwalne tam. Taka delikatna.
Jeżeli lubicie chipsy o smaku zielonej cebulki, ale ten, wymagacie, żeby ten smak był łagodny, no to szukacie chipsów w Biedrze.
Tak. Zaś faliste yy, o smaku serka fromage.
Mm. Dużo sera dzisiaj. Ja nawet nie wiedziałam, że Biedra ma tyle smaków chipsów.
Ja też. Fromage?
No tak. Delikatnie strasznie.
Mhm. Ale faliste.
Ale faliste. Faliste. Mm.
Tutaj jest...
Fromage, fromage.
Tutaj jest bardzo wyczuwalny smak.
Mhm. Dobre. Bardzo dobre.
Te są dobre. Mhm.
Powiem wam, że je to łączyć z dipem.
Na przykład.
Mhm. Tylko nie z salsą, tylko właśnie z dipem, z nie czosnkiem, tylko ze szczypiorkiem. Ten dip, który my kupujemy.
Mhm.
Mm, fajnie. No takie dipy można sobie samemu zrobić. Jogurt naturalny, trochę majonezu, szczypiorek. Rewelacja.
Dobre. Te, te, te są bardzo dobre i taki bardzo wyrazisty smak mają.
Fajne połączenie. Mhm. Mhm.
No i ostatnie. Co tu?
W życiu, w życiu takiej ilości chipsów nie zjadłam.
Co na, co na deser mamy?
I ostatnie chipsy to jest taki smak bardzo standardowy.
Ser i cebula.
I to będą zwykłe, to nie będą faliste. Tak jak operator powiedział, o smaku sera i cebuli. Ostatnia paczka. Operator, będziemy się kąpać w chipsach teraz.
No akurat będzie, wiesz, gość, gość, goście przyjadą to.
Na Sylwestra. Na Sylwestra. Goście przyjadą, a my na stole same chipsy z Biedry.
Ser?
No zapach nie powala mnie, no ale dobra.
Też nie.
O, może być zapach wymieszany też z torebką.
Coś.
Trochę się pokruszyły, no ale musiały przejechać dwa i pół tysiąca kilometrów.
Jakiś stary ser i stara cebula. O matko, najgorsze. A jak jadłem.
Mhm. Ale też torebki jadą strasznie, jak stare skarpety.
Straszne. Nie dawaj mi pod nos, bo...
Może ja się wody napiję.
Daj, napijmy się wody, bo to... Słuchajcie, czas na werdykt. Zacznijmy od może...
Towar biedronkowy rozłożony. <laughs>
Zacznijmy może od najgorszego smaku.
Najgorszy, najgorszy, najgorszy.
Najgorszy, najgorszy, to chyba się zgodzimy wszyscy. To znaczy ja, Jagi.
Mhm.
Nie wiem jak wy.
Ser i cebula.
Nie wiem.
Stare serca, stara cebula, musimy tu markerem dopisać.
Tak, niestety.
Nie, nam nie smakują.
E, kolejne.
Kolejne, kolejne operator.
Kolejne według mnie to były...
Te.
Twoim, twoim zdaniem? No to pokaż.
Mhm.
Twoim kebab.
Kebab.
Moim zdaniem solone.
Czyli te.
Solone.
Mm.
Mhm.
Dobra. Dalej według mnie, które mi tak sobie smakowały, to te.
E, zielona cebulka.
Mhm.
Zgadzam się.
Kolejne.
E, tak, zgadzam się.
Ser i szynka.
Ser i szynka. U mnie będzie
Wiesz co, idzie zwariować, nie wiadomo, które wybrać. Ty, niby tylko osiem paczek, a...
kebab. Kebab. U mnie będzie kebab.
Czyli te. U mnie kolejne to będą, będą, będą.
Masz to, to i to.
Tak, wiem, operator, tylko właśnie nie wiem, które wybrać, bo taki te mi smakowały, te mi smakowały, te mi smakowały. Ale chyba... No nie wiem, pomóżcie. Dobra. Solone.
E, a według mnie papryka.
Czyli te.
No i dwa pierwsze miejsca.
E, dwa pierwsze miejsca.
Moim zdaniem drugie fromage. Twoim to.
Tak.
A moim zdaniem pierwsze miejsce właśnie warzywa grillowane.
A u mnie pierwsze miejsce fromage. Tylko muszę zrobić dip.
Słuchajcie, i tak kończymy nasz test. Wyłoniliśmy zwycięzcę. U Agi był trochę inny, u mnie trochę inny, ale każdy ma inne smaki.
Inne smaki.
Także mam nadzieję, że test Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jaki jest Wasz ulubiony smak chipsów z Biedry.
Czekamy na Wasze komentarze i widzimy się w kolejnym filmie, ale zanim wyłączycie, zostawcie nam jeszcze kciuka w górę. Pa!
Tak jest. Bye.